Z Ewangelii według świętego Łukasza. Posyłam was jak jagnięta między wilki. Można by pomyśleć, że to okrutne, posłać jagnięta bezbronne, nieuzbrojone, łagodne, pomiędzy wilki, które mają mordercze instynkty. A jednak Jezus to robi nie dlatego, że jest wobec nas okrutny, ale dlatego, że wie, iż prawdziwe zwycięstwo należy do tych, którzy mają ciche serce, i prawdziwe zwycięstwo należy do tych, którzy mają puste dłonie. Prawdziwe zwycięstwo należy do tych, którzy nie umieją szarpać, nie umieją yy, gryźć, do tych, którzy nie umieją zabijać. Prawdziwe zwycięstwo należy do tych, którzy zwyciężają łagodnością, miłosierdziem. Do zobaczenia jutro.